No, sprzęt do filmowania, jakby co, to nie jest aż taki zły. No, mikrofon tak trochę według mnie ten zdechły kot trochę słabo tłumi przed porywami wiaterku, ale jakoś tam działa. No i nie jest to mikrofon kierunkowy na dalekie odległości, tylko na kilka metrów powiedzmy. No, mocowanie to głowica ruchoma na kuli. To się wygina, wyginają te nóżki na statywie, także tutaj za kierownicę można śmiało podczepić, zaczepić, tak jak ja tu zrobiłem i tak dalej. Kabelek do synchronizacji z głosem. No, no ogólnie nie jest źle. No i tak to wygląda, nie? Takie próbne testy terenowe. No wiadomo, że to nie jest sprzęt wodoodporny do nurkowania, bo od tego jest smartfon odpowiedniego typu. No, ale ogólnie to się sprawdza. Może być. Drgania są, no wiadomo, bo to nie jest jakiś tam gimbal, ani jakiś tam inny tam wynalazek z żyroskopem. No ale bynajmniej jakoś tak to działa za te pieniądze, może być. Także, no ale to oczywiście jeszcze będę dalej sprawdzał. Pozdrawiam, Stasiek w terenie.